Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem i jak widzicie znowu jesteśmy na Umbra Zephyri, bo stwierdziłem, że kurde no fajnie tak sobie czasem na tym niższym levelu gdzieś pobiegać, więc sobie pobiegamy na tym niższym levelu, czemu nie? E, mogilnik Ghuli, e, sprawdziłem sobie, czy na dużych zbirach dam radę, nie dam rady. W sensie no dałbym radę, ale tyle co by na potki poszło, to już ciul z tym. E, na pewno ekwipunek będę musiał sobie wymienić, bo nie wiem, czy na czterdziestym siódmym w sumie czegoś nie ma. E, I to chyba akurat w Eder, jeśli się nie mylę. E, ale będę już to chyba robił po odcinku albo pod koniec odcinka po prostu. Zależy jak nam to tu pójdzie z tym ekspowiskiem, czy nam zajmie to dużo czasu, czy ktoś nam będzie przeszkadzał, bo jak tak, no to po prostu sobie wymienimy ekwipunek, poszukamy sobie razem ekwipunku. E, ogólnie to fajnie byłoby, jakby były zaktualizowane rozpiski ekwipunkowe, bo jak są handlarze rozpisani w Margonem, to tak nie jest łatwo znaleźć teraz obecne składy, tak szczerze, tego, gdzie, gdzie co kupię. Więc można by to było jakoś wyraźniej rozpisać, albo przynajmniej, nie wiem, gdzieś na tym forum, forum bardziej wypchnąć, bo na pewno gdzieś to jest rozpisane, co nie, ale, ale nie rzuca się to w oczy, a według mnie coś takiego to powinno się rzucać w oczy już jak tylko wbijasz na forum albo wpisujesz handlarze czy sklepy, cokolwiek, a tu dupa. Bo pamiętam, że kiedyś szukałem i nie wiedziałem kompletnie jakby jakie wnioski wyciągnąć z tego, co widziałem, więc no... Po tych zmianach te sklepiki powinny być wyraziście rozpisane i pod ręką być. Może już, może już się to wydarzyło, co nie? Przez te wakacje, gdzie e, no, na forum nie zaglądałem. Um, ale wiem, że jeszcze przed wakacjami musiałem metodą prób i błędów po prostu łazić, gdzie, gdzie ja coś znajdę na dany przedział levelowy, na daną postać i czy w ogóle na dany level coś będzie, czy, czy mam szukać na wyższych levelach, yy, gdzieś tam parę leveli wyżej. No ale dobra. Tak czy srak, poekspimy sobie. Yy, na pewno dzisiaj dobijemy czterdziesty ósmy, więc dobijemy ten poziom, który mam na Paladynie, yy, którego ustawiłem sobie na, mm, na Lambo. Mam Lambo. A, i kto wie, nie, do, raczej do czterdziestego dziewiątego się nie zbliżymy szczególnie, ale trochę tam może. Yy, zależnie od tego, jakbym zrobił jakiegoś questa, pewnie byśmy mogli duży skok wykonać. Ja bardzo lubię questami expić w ogóle. Gdzie niektórzy twierdzą, że wystarczy chodzić po potworkach, po co questy robić setny raz te same od lat. Ale szczerze, kurde, no jaki to problem? Questy z walkami to praktycznie jak expienie, a nie dość, że expicie walcząc z mobkami, to jeszcze dostajecie expa w nagrodę za walkę z tymi potworkami, więc jakby dostajecie dwa razy expa za, za jedno expowisko, więc słuchajcie, no baja.
Um, czy my mamy jakieś fajne błogo do wykorzystania? Nie mamy żadnego fajnego błogo do wykorzystania, więc mamy to w e, poważaniu. Um, kontynuując, e, lecimy dalej. Um, torby mam podstawki, widzę, więc dobrze, że są eventy, bo przynajmniej będę mógł sobie zgarnąć inne torby niż tylko podstawki i rozłożyć je po tych postaciach moich. Um, bo mimo wszystko tutaj e, tylko na głównej postaci Gordionowej robię sobie e, eventy. E, aczkolwiek aczkolwiek e, torby zawsze wpadają i zazwyczaj to trochę przeszkadzają, jak jest ich kilka. I, i się już to w pewnym momencie olewa. Um, ale w momencie, kiedy y, tutaj by mi teraz znowu wpadło na głównej postaci, no priorytet ma paladyn, bo będzie na wyższym poziomie. E, I będzie stał w miejscu e, i przyda się po prostu, żeby jak najmniej do miasta łazić. Więc przydadzą się te duże torby, ale, ale ten, ten łowca też mimo wszystko coś musi otrzymać od, od głównej postaci w nagrodę za dzielną walkę. E, szkoda, że nic ciekawego nam nie wpadło tutaj z dowódcy, ale ma, mam nadzieję, że jeszcze w tym odcinku przynajmniej raz będziemy z nim walczyć i że może czymś nas e, zaszczyci. E, jak nie, trudno, przeżyjemy. No. Ja już jestem w miarę usatysfakcjonowany, jeśli chodzi o itemki z mobków, bo żeby mnie usatysfakcjonowały itemki z mobków, e, to przede wszystkim na dowolnej postaci musi mi coś fajnego wypaść. No a kurde, e, wspominałem wam z dużej postaci mojej z głównej, e, że wpadł mi e, heroiczek z Maddoxa, broń. Nie na mnie, co prawda, ale fajnie się z tego zarobi, jak tylko się to sprzeda, więc, e, więc jestem z tego mega, mega zadowolony. Tym bardziej, że no kurde, no dla, dla gracza, który nie siedzi na bossach zazwyczaj, tylko od niedawna dodaje to jako taki dodatek, smaczek po prostu do swojej rozgrywki, to to jest fajne. To jest fajne, jak coś takiego fajnego wleci do, do rączek, więc najbardziej. <clears throat> Dobra, mm, czy na wilkach jesteśmy w stanie coś ubić? Może najpierw niech się załaduje. No dobra, coś tam, coś tam damy radę powalczyć. Wilki mają nowe wyglądy w ogóle. Znaczy dla mnie nowe. Chyba tylko raz tutaj byłem, odkąd zmienili im wyglądy. No ale spoczko, spoczko. Bardzo fajnie, niech się rozwijają. Um, krasowa pieczara, wilcza skarpa, warczące osuwiska, skalne turnie. Dobra. Czyli mamy jakiś tam ogląd, powiedzmy, na to.
O, level up. Jak, jak to miło i wesoło level upa mieć wokoło. Mm, żyćka trochę sobie dodam. Mimo wszystko. No tutaj te pierwsze dwie linie tak naprawdę mogę sobie rozdawać na czuja. Mm, czy to żyćko, czy unik, czy coś, a potem już jak wchodzą poważniejsze jakieś sprawy, to, to rzeczywiście już wtedy zerknę sobie chyba serio na jakiś poradnik dla łowcy. Ewentualnie wydawajcie znać, co byście mi polecali. Zębiska ostatniej kwadry. Może ja sobie ulepszę po prostu jakieś E Q, ale to szkoda ulepszać na niższy poziom, aż o tyle niższy. Serio? Mam naszyjnik cały czas, który zrobiłem z bazyliszków. Matko, ja serio muszę renowację pełną przeprowadzić tutaj sobie mojej postki. Żeby tutaj to jakoś wyglądało, bo na razie to to boli troszkę. It hurts my miau miau. Tyle, że mam chociaż czapkę z wilków, więc chociaż tyle mam takiego w miarę aktualnego, chociaż to już kurde mógłbym mieć coś innego. Jednak mam czterdziesty siódmy, a nie czterdziesty pierwszy, więc no. Jestem troszkę zażenowany swoim poziomem, no ale cóż. To jest bezużyteczny składnik, czyli to ze sklepu musi być. Czaszka gniewu. Hmm. To mam spoko, to mam spoko powiedzmy. Budki mam w miarę spoko, jak na swój poziom. A reszta, no to już dupa. Dupa i kamieni kupa. Eee, dobra, tutaj się respią, czyli ktoś na pewno się kręcił niedawno, ale sami widzieliśmy zresztą e, w poprzednim odcinku, że gdzieś tu się gracze kręcili. A jak wiecie, nagrywam to z wyprzedzeniem. E, dzisiaj ostatni odcinek nagrywany z wyprzedzeniem. A e, jako że, to co wspominałem też w ostatnim odcinku, najprawdopodobniej rzeczywiście dostanę teraz pracę, em, to będę musiał sobie przeplanować w ogóle to nagrywanie odcinków i będzie dużo odcinków nagrywanych z wyprzedzeniem. Wtedy, kiedy będę miał na to czas. Więc no, będzie fany. Fany będzie, ale zobaczymy, no. Um, co my tu mamy? A wyglądało mi to jak fajne dla mnie, ale no cóż. Hełmik. Eee, bardzo bym się ucieszył na broń. Chociaż w sumie broń by mi dali nie na mój poziom, tylko na niższy nawet niż ten, co teraz mam, to może nie. I tak mówię o broni unikatowej oczywiście, co nie? Więc dajcie mi jakieś unikatki. Czy to na takie do założenia, czy do sprzedania. Do sprzedania to najwyżej będzie mnie stać na to, żeby sobie dokupić E Q, co nie? Coś tam czasem trzeba zarobić na tych postaciach swoich. My tu mamy Wilcza Nora do pięćdziesiątego ósmego poziomu. A to nie tutaj było wejście na ten, na, yy, na tę kopalnię taką? Nie wiem w ogóle, czy to dalej działa, bo, bo to był, pamiętam, teścik jakiś.
No, u Wilgrima się przechodziło, co nie? Ja nie wchodziłem tu jeszcze nigdy. I to zawsze działało jakoś wieczorami, po dziewiętnastej chyba czy coś. Mm. A, zapomniałem, że my nie, nie, nie expimy, tylko że, że my expimy, a nie robimy questa i <clears throat> szukałem już wzrokowo um, postępu w questie. <laughs> Ile mam jeszcze do zabicia jakich wilków, a to po prostu zwykły expik, na racja. Nie jestem przyzwyczajony. Um, dobra. <clears throat> Aż zerknę sobie na, na, na niego, nigdy z nim nie gadałem. Okej, i tutaj jest za co? Za te właśnie wilcze kwarce. I w, w kwestii złota to to jest fajne, tanie. sto dziewięćdziesiąt k, kurcze mordeczki za, za legę. Całkiem spoko, więc jakby trafić te runy z wilczego kwarcu, no to fajnie, fajniutko, podoba mi się to. Prosty kilof jest po prostu za drobne kryształki wilczego kwarcu. Okej, i dziesięć kilofów się odbiera od niego po prostu. Okej, rozumiem. Mniej więcej zamysł rozumiem. Um, czyli to chyba dalej działa, skoro go tutaj znalazłem i mogę tak z nim gadać. Czy ktoś coś ważnego? Nie. Tylko Jaś Dąbrowski. Także ten. <clears throat> A, więc zamysł rozumiem, to chyba dalej działa. A w tym momencie jest szansa, że może to być trochę mniej popularne wśród graczy, więc może nawet w miarę bezpiecznie da się na którymś świecie w, tam wejść i to przetestować. Ciekawi mnie to bardzo. Ale dobra, teraz mamy priorytety, czyli expienie postaci. No właśnie, coś mi tak nie znikało. Tu karmazyn się może respić. W ogóle karmazyna od lat nie widziałem. Ostatnio karmazyna widziałem, słuchajcie, miałem chyba dwanaście trzynaście lat, coś takiego. Czyli pół życia temu widziałem karmazyna ostatnio, naturalnie zrespionego. Ale to była w ogóle beka, bo to było jak graliśmy u znajomej i znajoma go zobaczyła swoją postacią. Miała wtedy chyba pala trzydziestego ósmego. Zobaczyła karmazyna i zobaczyła, e, czterdziesty piąty level, to dam radę. <clears throat> I się zdziwiła.
Runa zatraconej woli. Nie jestem przyzwyczajony do widzenia dwucyfrowych leveli. W sensie, no, trochę jednak siedzę na tym, na, na tej głównej postaci, więc to się tu wielce dziwić. O, strzałki dochodzą do kolekcji, to dobrze. Dobrze, bo się przydadzą. Mi się tutaj te strzałki powoli tak um, robią niewidzialne. Więc jak mi jakieś wpadają dla mnie na łowcę, to ja jestem zadowolony. Mm, mm. A zapomniałem, że furbale mają sto osiemdziesiąty level. I tak się dziwię, sto osiemdziesiąty? Hmm. Strange. Um, ale dobra, myślałem, że jest niższy w sensie. Hmm. Zbliżmy się chociaż trochę do tego e, levela e, czterdziestego dziewiątego, ale fajnie wyskoczyłem tym łowcą, kurde, do przodu. E, więc no, w ogóle kolejną osobę nawróciłem na, na, na wiarę margonemską, czyli moja e, kumpela e, stwierdziła, że założy postać, jak, jak za każdym razem jak pytała, co robię i mówiłem, że gram w grę i dowiadywała się, jaka nazwa, to stwierdziła, że w końcu założy postać, zaczęła mnie dopytywać o to. I no na odcinkach na pewno ona nie będzie, <laughs> bo, bo znam ją wystarczająco, żeby wiedzieć, że nie. <laughs> Słowa by nie powiedziała. E, aczkolwiek, aczkolwiek, aczkolwiek e, fajnie, że będzie grała ze mną, bo zawsze to kolejna osoba zindoktrynowana wiarą margonemską, że tak to ujmę. <laughs> E, dobra, wilcza skarpa, wilcza skarpa. Mhm. Pewnie po moim gardle trochę słychać, że kaszel mi się jednak dawał we znaki. Wystarczająco mocny był, żeby mi zedrzeć trochę gardło. Ale no cóż. W ogóle, e, jak wy to oglądacie, to ja już dawno wróciłem ze Słowacji. E, i ciekawi mnie właśnie, czy, czy rzeczywiście wyjdzie tak, tak jak się zastanawiam, bo dowiedzieliśmy się, dzisiaj sobie zrobiłem research, dzisiaj, czyli w czwartek, że no wejście na... E, mm, jak to się zwało, matko, Gerlach, nie będzie łatwa sprawa. To jest wejście łańcuchowe, wymagany jest przewodnik, który kosztuje trzysta dwadzieścia euro i w ogóle. No i to będzie kosztowna sprawa po prostu. I, i bardzo wymagająca. No ja jeszcze na tak wielki szczyt nie wchodziłem, na łańcuchach się jeszcze też nie wspinałem, więc będzie fajnie, zabawnie. Ale to z chłopakami już sobie podejmiemy decyzję, Um, w jaki sposób to ogarniemy. Aczkolwiek, no przyznam, Mm, ciekawi mnie to. Ciekawi mnie to bardzo, jak, jak to wyzwanie mi pójdzie. Oni to już tam na łańcuchach mają doświadczenie. Może nie na takich wielkich szczytach. Chociaż na, na wulkan nawet wchodzili, to kto wie, może i, może i mają na takich szczytach. Ale dla nas wszystkich yy, Gerlach będzie pier, pierwszy, pierwszy raz po prostu. Szczyt nasz Tater, Tater, Tatr, <laughs> tatrzański szczyt. Yy, szczyt całej korony, najwyższy punkt. Więc no, jak się to uda zdobyć, to będziemy mogli być z siebie bardzo dumni i poklepać się po ramieniu czy coś. Czy damy radę na szybką? Damy radę na szybką. Eee, baja. Super, tak to ja mogę. Jeszcze dwieście pięćdziesiąt koła do levela, ale nie będę bardzo przedłużał tego odcinka. Mm, więc po prostu biję, aż poczuję, że, że wystarczy. Mm. No i ekwipunek mi się też powoli zapełnia, więc myślę, że ekwipunek będzie moim wyznacznikiem tak naprawdę końca odcinka. Myślę, że to będzie logiczny punkt. Mm, logiczne podejście, więc mamy osiem jeszcze miejsc. Itemki nie spadają cały czas, więc chwilę jeszcze połazimy. W ogóle nagrywałem wcześniej. Zrobiła mi się przerwa techniczna o dwunastej, co było nietypowe, więc się nie spodziewałem po prostu i nie widziałem wcześniej ogłoszenia na stronie głównej, więc wrzucili je potem chwilę przed dwunastą tak naprawdę. No i chciałem zacząć nagrywać odcinek i przerwała mi przerwa techniczna, więc śmiesznie. No ale przez to też po prostu odpuściłem sobie i zdążyłem przynajmniej na spokojnie sobie zjeść i tak dalej, i tak dalej. I kurde, jak się zorientowałem, to było tak dawno temu to jedzenie, w sensie dawno temu, no. Wystarczająco czasu minęło od tego momentu, żebym znowu zgłodniał. Więc no tutaj będzie fany. E, liczyłem na coś mocniejszego niż to. No ale dobra, jest jeszcze jeden przecież bo bosik. Gdzie? Nie wiem. Ale już wiem. No i baja. Super. Wilcza paszcza. O, tutaj mogę zginąć. Ale jeśli samą paszczę zabiję, to już chociaż tyle będzie do przodu. Przeżyję. Ej, baja. Super. Super. Łowca jest o wiele słabszy w obronie niż Woj. Więc tym bardziej fajnie, że przeżyłem obie te walki. Jestem mile, mile zaskoczony i zadowolony. Szkoda tylko, że nic nie wypadło. No ale dobra, jeszcze sześć itemków mi się zmieści w ekwipunku. Więc bijemy dalej. Um, jakiś lód, żebym coś zarobił w ogóle.
O matko, ta melodia ma jakiś szum lasu czy coś. Skojarzyło mi się to z nagraniami, jak jest deszczowy las i tak dalej. I powiem wam, że rozmarzyłem się. I na Gerlachu będzie dobra pogoda, słonecznie i tak dalej, więc widoki będą fajne. No podczas złej pogody nawet by nas nie wpuścili tam, bo to w Parku Narodowym Tatrzańskim, gdzie trzeba spełnić konkretne warunki i tak dalej. Ale, ale kompletnie by mi nie przeszkadzało, gdyby się okazało, że będzie lać deszcz. Że deszcz będzie napierdzielać, bo ja uwielbiam deszcz i te widoki w górach podczas deszczu też są fajne. Ja e, dwukrotnie w gorszej pogodzie wchodziłem na góry. E, raz to było, była Barania Góra bodajże, jeśli się nie mylę. Chyba tak, chyba Barania Góra. Ale mogę się mylić, mogę, może to być Babia Góra, sam się już gubię. E, ale przy miejscowości Wisła. E, wchodziliśmy tam z kumplem podczas e, deszczu. Weszliśmy w środek chmury na szczycie. Wieża widokowa była otoczona chmurą, więc widok był taki, że nawet spodu wieży nie było widać. Um, I powiem wam, był środek lata, lipiec. W dolinie w Wiśle było dziewięć stopni Celsjusza, a na szczycie oblodział mi zarost. I to było dobrych kilka lat temu i było świetnie. Świetnie to wspominam. Co prawda na, na miejscu, jak szliśmy podczas tej ulewy i tak dalej, to po prostu już kląłem na maksa, już nie miałem siły, po prostu miałem dość, chciałem już wracać do domu. Ale parłem dalej naprzód. A potem, potem jak osiągnęliśmy, w sensie już po powrocie doceniłem tak naprawdę to, jak było. No i dużo fajnych zdjęć mimo wszystko też tam porobiłem, więc to, to jest bardzo fajniutkie, to mi się bardzo podoba. No i klimat był, no. Kurde był. Więc jak najbardziej nie przeszkadzała mi pogoda. Natomiast kolejny raz był rok temu, jak byłem na Gęsiej Szyi, to jest koło... Jest koło czego? Koło mm, Morskiego Oka. I wchodziliśmy podczas zagrożenia burzowego. W sensie w trasie się dowiedzieliśmy, że jest zagrożenie burzowe, ale pogoda była spoko. Delikatne chmury i tyle, co nie? I na szczycie okazało się, że byliśmy jedynym szczytem, który nie był w chmurach, więc widzieliśmy inne zachmurzone szczyty. Deszcz w ogóle nas nie spotkał, więc było bajecznie i naprawdę klimatycznie. Byłem wykończony, bo to po schodkach się wchodziło, niestety ostatni kilometr, ale było warto. E, dobra, moi drodzy, tyle w dzisiejszym odcinku, tyle mojego gadania. E, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku już jutro o piętnastej. Cześć!